Witam serdecznie Państwa. Jesteśmy na nieruchomości w Tarnowskich Górach. Dom w zabudowie szeregowej. Przechodzimy z garażu, który jest wyposażony dodatkowo w bramę firmy Wiśniowski, oczywiście automatyczną. Tutaj Państwo widzą schowek na rowery. Następnie z garażu można przejść do przedpokoju, a właściwie wiatrołapu, w którym można zamontować przestronną szafę. Następnie przechodzimy do kuchni z salonem. Tutaj naturalnie miejsce na, na, znaczy na hydraulikę. Następnie przechodzimy do obszernego salonu, z którego wychodzi, jest wyjście na taras. Naturalnie drzwi są przesuwne, samo domykające się. Tutaj Państwo widzą miejsce na telewizor. Następnie mamy wejście do góry, ale jeszcze wrócę tutaj do malutkiej łazienki, która znajduje się na dole. Tutaj przewidziane jest W C z umywalką oraz miejscem na kocioł gazowo, gazowy dwufunkcyjny. A po przeciwnej stronie mamy również miejsce na kominek. Następnie wchodząc po schodach na pierwsze piętro, mamy tutaj e, trzy pokoje, garderobę oraz dużą łazienkę z oknem. Pierwszy pokój. O, tutaj jeszcze widzimy kawałek ściany, która nie została wytynkowana. Naturalnie w stanie deweloperskim będzie to wszystko zatynkowane. Góra będzie ocieplona wełną mineralną. Następnie przechodzimy do następnego pokoju sypialni. Tutaj z kolei mamy garderobę. Można naturalnie zrobić z tego łazienkę, w której e, po prostu zamiast e, można, jeżeli robi, zrobimy tutaj łazienkę, wtedy zyskujemy dodatkową jedną sypialnię. Następnie przechodzimy do kolejnej sypialni.
Naturalnie ta sypialnia jest największa. O, tutaj też jeszcze jest ściana niezatynkowana, ale za jakąś chwilę będzie. Z tego pokoju mamy też widok na okalające tereny zielone. Zaraz Państwu pokażę. I tak jak powiedziałem, jest tutaj jeszcze nieskończony stan deweloperski, który, że tak powiem, można sobie samemu też poprojektować. Po prostu przy ustaleniu zakupu danego lokalu możemy wspólnie z właścicielami ustalić, co ma być w stanie deweloperskim.